Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii Automotive. Tym razem będzie wymiana kabinóweczki w Citroenie C3 drugiej generacji, 2000, któryś tam rok, szczerze powiedziawszy nie pamiętam. Tak, kabinówka jest na podszybiu, bardzo łatwy, prosty dostęp. Jedynie co na zatrzasku jest jedna zaślepka i widzicie już umiejscowienie filterka tam w środku. Filtr składa się z dwóch części. No tutaj to był bardzo świeży, jak widać. Pierwsza część już wyszła. O, piękna. I to jeszcze prawdopodobnie było od nowości filtr. Mamy 2023 rok, a <clears throat> to pachnie 2013-2014 rokiem, tak jak był wyprodukowany. Dobra, mniejszy filtr się wysuwa w stronę błotnika. Jak już mamy wyjęte, możemy montować nowy. Tutaj mamy akurat Starline'a. Starline SF2KF9472C, czyli odpowiednik Filtrona K1179-2X. Oczywiście zakładamy zgodnie z przepływem powietrza. Gdzieś powinna być zaraz strzałka. Tak, strzałka jest. Więc zakładamy. Wkładamy na miejsce. Przesuwamy. Już pierwszy na miejscu. Drugi na miejscu. Zakładamy zaślepkę. Wciskamy w zatrzaski. I zrobione. Cała robota, 3 minutki, bez zbędnego pośpiechu. Jeszcze nawet z nagrywaniem YouTube'a, także w minutę bez problemu jesteście w stanie to zrobić. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii tutorialowej. Hej!